Za jedenaście dni dziesiąte urodziny C S G O. Cześć, tutaj Marczello, witam po raz kolejny na Zapleczu Gracza i lecimy z nowym filmem. Już dwudziestego pierwszego sierpnia będziemy świętować dziesięciolecie Counter-Strike'a Global Offensive. Spora część z nas, społeczności C S A, mocno liczy, że Valve czymś nas zaskoczy i wprowadzi masę nowości do gry. Długo się już nic nie działo, dlatego miejmy, że twórcy C S G O coś dla nas szykują. Wydaje się być oczywiste, że prawie na pewno dostaniemy nową skrzynkę. Podobna sytuacja miała miejsce w przypadku dwudziestolecia całej serii Counter-Strike'a, gdzie dostaliśmy skrzynkę C S dwadzieścia, w której był Classic Knife. Jako iż Valve bardzo lubi pieniążki, wysoce prawdopodobne jest, że otrzymamy i tym razem nowy zestaw skórek. Jakiś czas temu twórcy C S G O zachęcali do tworzenia skinów, które potem znalazłyby się w jubileuszowej skrzyni. Tym razem Valve wspomniało o naklejkach, zatem jest bardzo spora szansa, że na tę okazję będziemy mogli trafiać z kapsułek przygotowane przez graczy naklejki. A wy jaką naklejkę chcielibyście zobaczyć w grze? Dajcie znać w komentarzu. Dziesięciolecie to naprawdę mocna oraz okrągła rocznica. Także może nadejdą większe zmiany niż się spodziewamy? Należy wspomnieć po raz kolejny o legendarnym Source dwa, na którego miliony graczy C S A czekają od paru dobrych lat. Wiele źródeł wskazuje na to, że sierpień jest planowanym miesiącem wielkiego wprowadzenia silnika, jednak patrząc z perspektywy gracza C S G O, wszyscy doskonale wiemy, jak to już bywało przez ostatnie lata właśnie z Source'em dwa. Bierzmy wiadomo to z przymrużeniem oka, jednak zawsze jakaś malutka szansa na to jest. Kto wie, może tym razem. Zrewolucjonizowanie rozgrywki, nowe bronie, mapy, nowa operacja. Coraz więcej mówi się o nowej operacji, która ostatnio miała miejsce dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc może po równiutko jedenastu miesiącach dostalibyśmy kolejną? Wydaje się to być naprawdę realne, tym bardziej, że jest to naprawdę duży jubileusz. Tematem wyjątkowo często poruszanym przez graczy są nie tylko zmiany mechaniki broni, ale także wprowadzenie kompletnie nowych, bądź takich, które już miały okazję kiedyś gościć w naszej ukochanej strzelance. Jak co jakiś czas dobrze byłoby zobaczyć jakieś zmiany w puli map, zarówno wśród matchmakingowych, jak i turniejowych. Może wreszcie wróci Cobblestone? Jakiś czas temu dużo mówiło się o wszystkim znanej mapie Tuscan, która rzekomo miała przejść zmiany i zostać dodana do C S G O. Długo nic o niej nie było, także miejmy nadzieję, że na tą okazję będzie już gotowa. Wiele mediów spekulowało też o nowym trybie gry, mowa tutaj o surfie, który jeszcze jakiś czas temu cieszył się naprawdę wielkim zainteresowaniem na serwerach społeczności. Jakiś czas temu dodano Battle Royale, więc czy surf będzie jakimś tutaj wielkim zdziwieniem? Nie wydaje mi się. Szukając na Reddicie fajnych pomysłów w sumie, co mogłoby się wydarzyć podczas tego całego eventu, jest też operacja Iceborne, która została stworzona przez jednego z użytkowników C S A. Jest to oczywiście tylko koncept, dlatego nie musicie tego brać na serio. Jest to luźna propozycja od jednego z użytkowników i muszę przyznać, że naprawdę Wygląda całkiem ok. Zostało zaproponowane, aby dodać siedem nowych map i trzy powracające, co dałby nam w sumie dziesięć nowych map w całej grze na różnych trybach, co naprawdę byłoby interesujące. Tak jak wcześniej wspominałem, dodano by również naklejki z okazji dziesiątej rocznicy C S G O. Oczywiście te naklejki byłyby przygotowane przez graczy C S A. To, na co wszyscy czekają, czyli zmienienie puli map turniejowej. Ten użytkownik zaproponował, żeby wyrzucić Miraża i przywrócić Cobblestone'a. Oczywiście nie obeszłoby się też bez dodania nowej kosy. Jak widzicie, ta propozycja wygląda naprawdę interesująco i jestem pewien, że wiele osób chciałoby ją kupić. Nowa mapa na Danger Zone. Tego trybu nie gra zbyt wiele osób, ale myślę, że jak już dodawać nowe rzeczy, to polecieć z grubej rury. No i oczywiście nowe misje co tydzień. Jest to, myślę, że standard dla tego typu operacji. W innym przypadku powiem Wam, że mogłaby nam doskwierać nuda niestety. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli ten Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę na zapleczu gracza. Napiszcie w komentarzu koniecznie, co Wy sądzicie o tego typu propozycjach. Co ja mogę więcej powiedzieć? Pozostaje nam czekać jeszcze te jedenaście dni. Trzymajcie się, na razie.